Od czasu do czasu z radia, telewizji, prasy dowiaduję się, że pociąg został przyjęty na tor niewłaściwy lub lewy i dochodzi do jakiegoś incydentu czy nawet zderzenia. Za moich czasów, jeżeli ja miałem jechać torem lewym lub niewłaściwym, musiałem otrzymać informację od dyżurnego, dlaczego będę poruszał się tym torem. Inaczej zatrzymałem pociąg i czekałem na wyjaśnienie. Starałem się również nawiązać łączność ze stacją, do której zmierzałem po torze lewym lub niewłaściwym, aby się upewnić, czy wszystko jest ok. Po prostu w myśl zasady strzeżonego Pan Bóg strzeże. To dyżurni nie podawali informacji? Nie, podawali, ale zdarzało się też, że po prostu nie odpowiedział w ogóle, dlaczego tak mnie przyjmuje. No dobrze, otrzymywał pan rozkazy pisemne, czy rozkazy na wjazd na tor niewłaściwy N. No i jeszcze pan domagał się wyjaśniać, a wie pan, to w myśl filmu Sami Swoi, sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. I ja też właśnie w ten sposób patrzyłem, że mimo to, że miałem na piśmie i wolałem już na gruncie się przekonać, czy wszystko jest dobrze zorganizowane. No taki byłem. Może przez to dojeździłem do emerytury. Dziękuję.